Jo, siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w Q&A na moim kanale. No to lecimy tym razem z naszą kolejną serią pytań i zobaczymy, co tym razem zadaliście mi za pytania. Dobra, pierwszym pytaniem jest, gdzie mogę kupić Unbana na Discorda? Jeśli chodzi o Discorda craftpoli.eu, serwera Minecraft na wersję 1.16.5, serwer nie wystartuje, nie ma szans, po prostu nie mam pomysłu na ten serwer, próbowałem jakieś tam pluginy porobić i tak dalej, ale po prostu no niemożliwe, serwer nie wystartuje, serwera już nie będzie. Nie mam już takiej, wiesz, pasji do robienia serwera, a serwer Discord został usunięty. Bo serwer Discord chciałem oddać komuś innemu, ale ta osoba stwierdziła, że też nie ma czasu i tak dalej, no to doszliśmy do takiego wniosku, że serwer Discord zostanie usunięty. Inne linki do serwerów są po prostu w opisie, bo można dojść sobie na serwer Discord z pluginami, albo na serwer Discord, który jest powiązany z moim kanałem na YouTube. I link będzie oczywiście w opisie, więc można sobie wbijać. Teraz tam będą bardziej częściej rozmowy, bo czas najwyższy tego Discorda ożywić, więc jeśli mnie subskrybujesz, oglądasz moje filmy, zapraszam na mój kanał, na mój serwer Discord, link w opisie. Kolejne pytanie. Będziesz próbował 7 na 20, bo mi się udało, nie musisz tego robić. Jeśli chodzi o Five Nights at Candy's, już na kanale jest film z 7.20, tylko że oczywiście noc mi się nie udała. Przegrałem kilkukrotnie. A wracając do twojej kwestii, że tobie się udało, no super, jestem z ciebie naprawdę bardzo dumny, ziomeczku. Jebać Bydgoszcz. I ten nick mi się w chuj podoba. Ostatnio się zaczęło jebanie Bydgoszcza i przy tym zostańmy. Jebać Disa, jebać Bydgoszcz. Ale będę jeszcze próbował 7.20, tylko muszę się przygotować mentalnie i tak dalej. Ale będę próbował. Na pewno będę próbował do skutku, aż uda mi się tą noc przejść. Kolejne pytanie. Cika chce z tobą ślub. To był jakiś komentarz pod filmem z UCN-a. I jeśli chodzi o Rockstar Cikę, nie wiem, czego ona chce, wiem tylko tyle, że mnie wkurwiała. <laughs> No wybaczcie, ale wkurwiała mnie doszczętnie. Kolejne pytanie. Jaki masz komputer? No i tutaj, ziomeczku, poczekaj chwileczkę.
Dobra, ziomuś, odpowiadając na twoje pytanie, tutaj jest połamana klawiatura. Niestety połamałem klawiaturę, na takiej klawiaturze funkcjonuje. Tutaj masz taką myszkę. Tutaj masz monitor, z którego można się oczywiście pośmiać, bo jest trochę stary. Nie wiem, z jakiego to jest roku, chyba tam gdzieś przed rocznikiem 2002 i tak dalej. A tutaj masz mój komputer. Jest też trochę doszczętnie rozwalony, bo tutaj powykręcałem niektóre fragmenty. Tutaj masz zepsuty dysk twardy, 320 chyba gigabajta pamięci, który dostałem od kolegi. Tutaj masz kartę sieciową. Nie polecam tej karty sieciowej, lepiej już chyba funkcjonować na takiej wmontowanej w komputer. No, sam komputer się sobą nie prezentuje, no to też jest stary komputer, dużo części do wymiany i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest moja odpowiedź na twoje pytanie, jaki mam komputer.
No i tutaj masz odpowiedź, jaki mam komputer. No komputer nie jest zajebisty, ale jest w miarę funkcjonalny. Przy niektórych grach potrafi zacinać i tak dalej, ale to już jest kwestia tego, jak ja ten komputer zarządzam. Bo jak ja obciążam komputer, no to faktycznie jest zacinanie. Ale będę sobie ten komputer budował. Będzie składakiem, ale postaram się o to, żeby był jak najlepszy, jak najbardziej wydajny. No i damy sobie radę. Filmy i tak nie są według mnie najgorsze, ale po prostu nie bawię się w montowanie tych filmów, dlatego mogło być trochę, ale damy radę. Ten kanał się będzie rozwijał. Póki co czekam, aż będę miał trochę więcej subskrypcji, żeby bardziej być zmotywowanym do jak najlepszego montowania filmów i tak dalej. I do robienia miniaturek. I sobie też w końcu ogarnę programy jakieś do robienia tych rzeczy. Ale to była moja odpowiedź na twoje pytanie. I ostatnie pytanie. No i naszym kolejnym pytaniem jest: ziom, podaj linka na Discorda. Więc jeśli chodzi o Discorda i o linki, to teraz sobie tutaj pokażemy mój pulpit. I jeśli chcesz sprawdzić sobie link na Discorda, to wchodzisz na mój kanał, link oczywiście też będzie w opisie. Sobie <laughs> wystarczy wejść na mój kanał i tak. Tutaj masz serwer Discord dla subskrybentów. I ten link masz tutaj podany. Nie wiem, jak to wygląda na telefonach, ale link masz w tym miejscu. Więc naprawdę nie trzeba się zbytnio rozdwajać, żeby znaleźć link. Dobra, z tej strony to było wszystko. Z tej strony był KenKOfficial. Dziękuję Wam za Q&A, za te pytania pod komentarzami. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, że będą te filmy coraz bardziej ciekawsze. Szybkie Q&A. Cześć, z tej strony był KenKOfficial. Yo!